Bonjour, witam Was w serii Gramatyka w pigułce. Ostatnio mówiłam o formach, roli i miejscu zaimków COD w zdaniu. Dzisiaj opowiem o tym, jakie konkretnie dopełnienia mogą być nimi zastępowane. Tak więc zaimkami COD możemy zastąpić dopełnienia wprowadzone przez rodzajniki określone, zaimki wskazujące, przymiotniki dzierżawcze, imiona i nazwy własne. Zaimki COD zastępują zarówno rzeczy, jak i osoby. Spójrzmy na przykłady. Il répare la voiture. Il la répare. J'aime ce gâteau. Je l'aime. Je vois ma maison. Je la vois. Elle connaît Pierre. Elle le connaît. À très bientôt.